Jak to często bywa na boisku, sytuacja przed czekającymi pierwszoligowych szczypiornistów barażami o wejście do PGNiG Superligi jest bardzo dynamiczna. Jeszcze kilka dni temu do rywalizacji zamierzali stanąć wszyscy zwycięzcy trzech grup pierwszej ligi. Teraz wiadomo już, że z turnieju wycofał się MKS Nielba Wągrowiec. Przyczyną były oczywiście względy finansowe. Działacze wzięli do rąk kalkulatory i uznali, że przy obecnym wsparciu sponsorów nie uda im się zebrać wymaganych przez władze ligi funduszy. A chodzi o niebagatelne 2 miliony złotych. W efekcie, mimo prawa do gry w turnieju barażowym, klub z Wągrowca zrezygnował z ubiegania się o awans i nadal będzie występował w pierwszej lidze. Decyzja jego kierownictwa oznacza, że na polu boju pozostali tylko najlepszy w grupie B KPR Ostrovia Ostrów Wielkopolski oraz zwycięzca grupy C KPR Legionowo. Wszystko wskazuje na to, że walkę o prawo gry w PGNiG Superlidze te dwa kluby, przynajmniej na boisku, rozstrzygną między sobą. Nie wiadomo jeszcze tylko gdzie i kiedy. Później także zwycięzca tej rywalizacji będzie musiał pokazać, że ma pełny portfel. Bo jak pokazała historia, zarówno Nielby, a wcześniej także legionowskiego KPR-u, gdy kasa świeci pustkami, wstęp na superligowe parkiety jest wzbroniony.